To będzie pierwszy taki rajd w historii gminy Lisia Góra. Czwarta runda Kager Terenowiec Super Rally Multi Club 139 Edition będzie wydarzeniem weekendu na terenach Lisiej Góry. Motocykle, quady i wiele innych pojazdów przeznaczonych do jazdy na ciężkim terenie, ale przede wszystkim niesamowita rywalizacja czekać będzie na uczestników tego wydarzenia.
Zapraszamy na teren naszej gminy różne organizacje, różne imprezy i kolejnym tego typu wydarzeniem jest właśnie rajd samochodów terenowych po terenie naszej gminy. Część odcinków specjalnych będzie za klubem 139 Śmignie, a część po drogach gminnych w okolicach Lisiej Góry, Starych Żukowic. Także w tych dwóch miejscach będą się odbywać odcinki specjalne.
Jest to czwarta runda Kager Terenowiec Super Rally. Mamy w tej chwili na dzień dzisiejszy 75 załóg zgłoszonych z całej Polski w klasach quady, samochody terenowe, motocykle i ciężarówki. Mamy tutaj przygotowany odcinek koło klubu 139 i drugi odcinek w gminie Lisia Góra. Będzie to trzy razy powtarzane w sobotę, dwa razy w niedzielę. Pierwszym krokiem, żeby uczestniczyć w tej imprezie, jest zgłoszenie się, rejestracja przez naszą stronę internetową super-rally.eu. Tam jest formularz zgłoszeniowy. Później załoga przyjeżdża w piątek od 15 otwieramy biuro rajdu, całe miasteczko rajdowe. Jest odbiór techniczny. Jeżeli samochód czy quad jest dopuszczony, w tym momencie może już w sobotę wystartować do imprezy. Lokalizacja jako klub muzyczny, czyli szybkość, muzyka, więc rajdy. My tutaj mamy, tak jak wspomniałem, jeden odcinek przygotowany. Myślę, że no pewnie jesteśmy tutaj pierwszy, ale następne razy też będą. Także jestem przekonany, że impreza na pewno się uda.
Szanowni Państwo, więc mi jako współwłaścicielowi klubu EDE nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa na trzydniowe, piękne, wspaniałe zmagania, które będą tutaj owocne na śmignieńskiej ziemi. Wszystkich serdecznie zapraszam.
Start pierwszej załogi z bazy rajdu w sobotę o 10:00. W niedzielę o 9:30 odbędzie się druga część zawodów. Patronat honorowy nad imprezą objął wójt gminy Lisia Góra Arkadiusz Mikuła.